Idealne, orzeźwiające perfumy na obecną upalną pogodę. Po tym filmie będziesz wiedział, czym się schłodzić. Etat Libre d'orange, You or Someone Like You. Fantastyczna, świeża, słodkawa mięta w tej półce cenowej to jedne z najlepszych miętowych perfum.
Your card was declined.
Prostych i przyjemnych oczywiście. Creed Aventus Cologne. Ostatnio non-stop się nim to znaczy nadużywam, co zresztą widać nawet po ilości płynu. Świeże, cytrusowe, maskulinarne, komplementogenne perfumy. Ostatnimi czasy jest to jeden z moich najbardziej komplementowanych zapachów. Paco Rabanne Invictus Aqua 2024. Wchodzimy w trochę tematy słodkie, ale nie przesadnie słodkie, bo mamy tutaj sporą dozę nut morskich. Odświeżający, wodny, lekko słodkawy w stylu gumy balonowej. Razem z Platiną najświeższy ze wszystkich Invictusów.
Refreshing.
Jeśli chodzi o parametry, obecnie jest to 4-5 godzin, ale liczę na to, że one wzrosną tak samo jak było w przypadku flankera Parfum. Chanel Allure Homme Sport Cologne. No te perfumy to niemalże synonim lata. Po prostu są idealne w cieplejszą pogodę. Mega cytrusowa kolońskość, ale w nowoczesnym wydaniu. Super, odświeżająca.